W dynamice zróżnicowanego świata, w którym żyjemy, podróż do pewności siebie jawi się jako intymna i transformacyjna podróż pośród przepływów niepewności, wyzwań i osiągnięć. Pewność siebie jawi się jako latarnia morska, która prowadzi nas przez cienie wahania i niezdecydowania. Oświetlamy nasze ścieżki rozwoju osobistego i zawodowego, głównie poprzez znaczenie pewności siebie. Pewność siebie daje nam swobodę bycia autentycznymi. To daje nam siłę do realizacji naszych ideałów. Wyrażaj nasze pomysły i stanowiska z siłą i stawiaj czoła nowym wyzwaniom z celem i nadzieją. Kiedy pokładamy w sobie zaufanie, bariery strachu i niepewności zaczynają się rozpraszać, ustępując miejsca kreatywności, innowacyjności i pełnej manifestacji naszego, choć ograniczonego, potencjału ewolucji i postępu. Utrzymanie zdrowego poziomu pewności siebie nie jest łatwym zadaniem, biorąc pod uwagę, że jesteśmy częścią społeczeństwa, które nieustannie bombarduje nas wskazówkami dotyczącymi tego, jak powinniśmy działać i myśleć. Te zewnętrzne naciski, w połączeniu z naszą wewnętrzną niepewnością, często podważają naszą pewność siebie i podważają naszą wiarę w nasze możliwości i wartość. Droga jest następująca. Najważniejsza okazuje się pewność siebie, jest to droga wymagająca wewnętrznej refleksji, zrozumienia i przede wszystkim praktyki. Ta podróż zaczyna się od samoświadomości. Uczciwa i wnikliwa samoocena to pierwszy krok do zrozumienia naszych mocnych stron, ograniczeń, wartości i przekonań. To zrozumienie pozwala nam wyznaczać realistyczne cele, świętować nasze osiągnięcia i uczyć się na błędach. Lepiej rozumiejąc siebie, będziemy mogli działać zgodnie ze swoją istotą i wzmacniać naszą pewność siebie, zbiegając swoje działania z naszymi najgłębiej zakorzenionymi wartościami, akceptacją niezbędną do pełnego zaakceptowania siebie ze wszystkimi naszymi mocnymi stronami i niedoskonałościami. Jest to akt współczucia dla samego siebie, który zwiększa naszą pewność siebie. Nie oznacza to, że musimy zaakceptować słabości naszej pewności siebie, ale raczej uznać je za integralną część tego, co sami rzucamy sobie wyzwaniem, aby poprawić z życzliwością i determinacją. Krótko mówiąc, czym jest pewność siebie? Pewność siebie to szeroko omawiana i aspirująca koncepcja, która wykracza poza zwykłą wiarę w siebie i swoją zdolność do stawienia czoła przeciwnościom losu.
Jeśli idziemy przez życie z poczuciem celu i znaczenia, to nie wystarczy i, co ważniejsze, jak możemy pielęgnować i rozwijać tę podstawową jakość, przekształcając ją z abstrakcyjnej koncepcji w namacalne doświadczenie. Niezdolna do stawiania czoła wyzwaniom, osiągania swoich celów oraz bez wahania wyrażania swoich opinii i potrzeb, ta pewność siebie nie pojawia się od razu, ale jest starannie kultywowana z biegiem czasu poprzez doświadczenie, refleksję i ciągłe zaangażowanie w rozwój osobisty. Pewność siebie jest płynna i kształtowana przez nasze zwycięstwa i naukę, a także przeciwności, które pokonujemy, jest ważnym aspektem pewności siebie. Poczucie własnej skuteczności to wiara w naszą zdolność do podjęcia niezbędnych kroków w celu osiągnięcia określonych rezultatów. Poczucie własnej skuteczności wpływa nie tylko na to, jak postrzegamy swoje możliwości, ale także na determinację, z jaką dążymy do swoich celów. Współczesna psychologia sugeruje, że poczucie własnej skuteczności może być ważniejsze dla pewności siebie niż rzeczywisty sukces, ponieważ to postrzeganie naszych możliwości motywuje nas do działania. Pewność siebie, która motywuje nas do działania, nierozerwalnie wiąże się z pojęciem poczucia własnej wartości, docenianiem siebie, atrybutem samoświadomości. Zdrowa samoocena jest podstawą pewności siebie i pozwala nam doceniać nasze sukcesy i uczyć się na błędach, bez przypisywania im własnej wartości. Dlatego pewność siebie nie wynika tylko z kompetencji, ale także z samooceny i przyjęcia. Rozwijanie pewności siebie wymaga delikatnej równowagi pomiędzy akceptacją a samorozwojem. Obejmuje to rozpoznawanie i docenianie naszych mocnych stron, a jednocześnie identyfikowanie obszarów wymagających poprawy i pracę nad nimi. Samoakceptacja nie oznacza samozadowolenia, ale raczej współczujące zrozumienie naszych niedoskonałości jako nieodłącznej części ludzkiego doświadczenia. Rozwijanie pewności siebie wiąże się także z stawianiem czoła naszym lękom i słabościom. Stopniowe ujawnianie się i kontrolowane reakcje na niepokojące sytuacje mogą zwiększyć nasze poczucie mistrzostwa i kompetencji. Każdy mały triumf w tym procesie nie tylko wzmacnia naszą wiarę w nasze możliwości, ale także zmniejsza wpływ, jaki wywiera na nas strach. Porażka to kolejny podstawowy element pewności siebie. Zamiast postrzegać porażkę jako oznakę niekompetencji, pewni siebie ludzie postrzegają ją jako okazję do nauki i rozwoju.
To odporne nastawienie pozwala nam zachować pewność siebie nawet w obliczu niepowodzeń, ponieważ wiemy, że mamy wewnętrzną siłę, aby pokonać wyzwania. Pewność siebie buduje się poprzez poczucie celu i określone cele. Jasność dotycząca tego, co chcemy osiągnąć i dlaczego te cele są dla nas ważne, daje nam wskazówki i zachętę. Dzięki temu możemy działać celowo i skupiać się na cechach niezbędnych do wzmocnienia pewności siebie. Komunikacja odgrywa również kluczową rolę w budowaniu pewności siebie. Umiejętność jasnego i przekonującego wyrażania myśli i emocji nie tylko wzmacnia nasze relacje, ale także pozwala nam skutecznie bronić naszych potrzeb i ograniczeń. To stale rozwijająca się podróż i cel. W miarę jak przechodzimy przez doświadczenia życiowe, otwieramy drzwi do egzystencji naznaczonej sukcesem, zadowoleniem i autentycznością. Po drugie, zrozumienie i zaakceptowanie faktu, że nie wszystko jest pod naszą kontrolą, jest jednym z największych wyzwań naszej osobistej podróży. To zrozumienie może na pierwszy rzut oka wydawać się przytłaczające, ale jest niezbędne do rozwinięcia zdrowej, odpornej pewności siebie. Życie jest z natury nieprzewidywalne. Napotykamy sytuacje pozostające poza naszą bezpośrednią kontrolą, które zmuszają nas do skonfrontowania się z naszymi słabościami. Jednak to właśnie akceptacja niepewności toruje drogę do znaczącego i prawdziwego wzrostu, uznając, że nie możemy kontrolować wszystkiego, od czego się uwalniamy. Kiedy staramy się kontrolować każdy aspekt naszego życia, ta świadomość pozwala nam skupić naszą uwagę i energię na obszarach, w których naprawdę mamy władzę, na naszych reakcjach i na tym, jak sprostać pojawiającym się wyzwaniom. Dlatego umiejętność poruszania się po wodach niepewności z wdziękiem i elastycznością jest niezbędną umiejętnością nie tylko dla rozwoju osobistego, ale także budowania zdrowych relacji i osiągania naszych celów. Niepewność może generować niepokój i strach, emocje, które często prowadzą nas do kwestionowania naszych umiejętności i zwątpienia w naszą odporność. Jednakże, akceptując niepewność, możemy nauczyć się porzucać potrzebę kontroli i odkryć głębsze zaufanie do siebie, rozumiejąc, że chociaż nie możemy przewidzieć ani kontrolować każdego wyniku, mamy wewnętrzną siłę i mądrość, aby stawić czoła przeciwnościom losu. Proces akceptacji zaczyna się od świadomości. Uświadomiwszy sobie nasze tendencje do kontrolowania niepewności lub przeciwstawiania się jej, możemy stopniowo zacząć odpuszczać. Pomaga nam to żyć chwilą obecną i akceptować nasze doświadczenia bez osądzania.
To nie tylko zmniejsza strach przed nieznanym, ale także zwiększa naszą zdolność reagowania na wyzwania w bardziej adaptacyjny i kreatywny sposób. Kultywowanie wdzięczności za doświadczenia życiowe, nawet te, które wyprowadzają nas ze strefy komfortu, może zmienić nasze postrzeganie życia. Wdzięczność w obliczu niepewności pomaga nam postrzegać każde doświadczenie jako okazję do nauki i rozwoju, wzmacniając naszą pewność siebie poprzez pamiętanie o naszej zdolności do pokonywania przeciwności losu i dostosowywania się do nowych okoliczności. Odporność rośnie za każdym razem, gdy stawiamy czoła niepewności i wychodzimy na drugą stronę, być może nie bez szwanku, ale mądrzejsi i silniejsi. To pokazuje nam, że chociaż nie mamy wpływu na to, co dzieje się wokół nas, mamy kontrolę nad tym, jak reagujemy na wsparcie ze strony naszej społeczności lub sieci wsparcia. W tym procesie kluczowe jest również dzielenie się naszymi nieizolowanymi uczuciami i zrozumienie, że inni podzielają tę samą niepewność i lęki. Obserwowanie, jak oni również stawiają czoła tym wyzwaniom, może wzmocnić naszą pewność siebie i zachęcić nas do zdecydowanego stawienia czoła nieznanemu. Rozwijanie zdrowej pewności siebie to ciągły proces pełen wzlotów i upadków, każdy przełom, każde małe zwycięstwo nad naszymi lękami i każda chwila akceptacji jest podstawą kultywowania trwałej pewności siebie. Akceptując niepewność jako nieodłączną część życia, możemy znaleźć wolność i odwagę, aby żyć w pełni, akceptując bieg życia z ufnością i otwartością na nieskończone możliwości, które się pojawiają. Trzy oferty skupione na tym, co naprawdę ważne. Koncentrowanie się na tym, co naprawdę ważne, to podstawowa umiejętność na naszej drodze osobistej i zawodowej, szczególnie w epoce charakteryzującej się przeciążeniem informacjami i bodźcami. Umiejętność rozróżnienia pomiędzy tym, co zasługuje na naszą uwagę i energię, a tym, co można odłożyć na bok, jest niezbędna dla naszego dobrego samopoczucia. Osiągnij i rozwijaj silną pewność siebie. Życie w zgodzie z naszymi priorytetami i wartościami wymaga jasnego zrozumienia tego, kim jesteśmy i co chcemy osiągnąć. Proces ten rozpoczyna się od autorefleksji. Zagłębiając się w nasze najgłębsze pragnienia, lęki, nadzieje i aspiracje, możemy zacząć planować życie, które nie tylko będzie z nami w harmonii, ale także wzmocni nas i motywuje do jaśniejszego definiowania naszych celów. Ustalanie priorytetów to kolejny ważny krok. W świecie, w którym wszystko wydaje się pilne, nauka odróżniania pilnych od ważnych to cenna umiejętność. Pilne zadania wymagają naszej natychmiastowej uwagi, ale nie zawsze są zgodne z naszymi długoterminowymi celami i wartościami.
Z drugiej strony ważne działania to te, które prowadzą nas do osiągnięcia naszych najważniejszych celów, nawet jeśli nie wymagają one natychmiastowych działań. Sztuka przedkładania spraw ważnych nad trywialnie pilne pozwala nam skupić się na celach długoterminowych i budować życie mające sens i cel, gdy nasze działania odzwierciedlają konsekwencje i uczciwość. To dostosowanie jest esencją prawdziwej pewności siebie. Świadomość, że żyjemy według naszych najgłębszych zasad, daje nam solidny fundament, na którym możemy budować pewność siebie. Rozpoznawaj i ufaj naszym umiejętnościom, a mimo to żyj autentycznie. Dostosowanie wymaga czegoś więcej niż tylko ustalenia priorytetów. Wymaga dyscypliny i umiejętności powiedzenia i nie w świecie, który nieustannie ciągnie nas w tysiąc różnych stron. Odrzucanie wymagań i możliwości, które nie są zgodne z naszymi wartościami, jest równie ważne, jak akceptowanie tych, które są. Pomagają nam skupić się na naszych priorytetach, nawet w obliczu pokus i rozproszeń. Jest to podstawowy aspekt budowania pewności siebie. Za każdym razem, gdy podejmujemy decyzję, ważne jest, aby wzmacniać nasze przywiązanie do naszych wartości i zwiększać naszą wiarę w naszą zdolność do podejmowania najlepszych decyzji dla naszego rozwoju i dobrego samopoczucia. Koncentrowanie się na tym, co naprawdę ważne, zamiast na dążeniu do perfekcji, może powstrzymać nas od odkładania lub unikania ważnych zadań i celów po prostu ze strachu, że nie osiągniemy ich idealnie, uznając, że postęp jest cenniejszy niż doskonałość. Możemy śmiało iść do przodu, ucząc się i rozwijając na podstawie naszych doświadczeń. Ważne jest, aby pamiętać, że to, co naprawdę ważne, może z czasem się zmienić, w miarę dojrzewania i ewolucji. Nasze wartości i priorytety można dostosować. Utrzymywanie postawy otwartości i elastyczności, która pozwala nam na ponowną ocenę i dostosowanie naszego skupienia w razie potrzeby, ma kluczowe znaczenie dla zapewnienia, że nadal będziemy prowadzić autentyczne i spójne życie. Nie jest to ciągły proces samoanalizy, ustalania priorytetów i samodyscypliny, którego celem jest utrzymanie tych priorytetów na pierwszym planie, życie zgodnie z naszymi zasadami i skupianie naszej energii na tym, co naprawdę ważne. Kiedy to naprawdę ma znaczenie, możemy zbudować prawdziwą, trwałą pewność siebie, która poprowadzi nas przez przeszkody i pozwoli nam prowadzić życie mające sens i cel.
Punkt 4. Wzmocnij siebie. Niezależność to pojęcie wieloaspektowe, wykraczające poza sprawność fizyczną. Obejmuje także stabilność emocjonalną i psychiczną na drodze do budowania niezachwianej pewności siebie. Zdajemy sobie sprawę, że rozwój osobisty napędzany jest wyzwaniami, które sprawdzają nasze ograniczenia we wszystkich obszarach życia. W tym procesie każde osiągnięcie, choćby najmniejsze, odgrywa fundamentalną rolę i przyczynia się do budowania naszej pewności siebie. Wzmocnienie fizyczne często służy jako punkt wyjścia. Dla wielu korzyści płynące z dobrego zdrowia fizycznego są wymierne i wymierne, czy to dzięki regularnym ćwiczeniom, treningowi oporowemu czy praktykom takim jak joga, które nie tylko poprawiają naszą kondycję fizyczną, ale także uczą nas dyscypliny, wytrzymałości i pokonywania ograniczeń. Każdy cel fizyczny, który osiągamy, taki jak przebiegnięcie dodatkowego dystansu lub podnoszenie ciężarów, zwiększa naszą pewność siebie, poprawia nasze możliwości i sprzyja poczuciu spełnienia, które rozciąga się na inne obszary naszego życia. Jednak prawdziwą siłę można rozwinąć głębiej poprzez odporność emocjonalną. Stawianie czoła trudnym sytuacjom, uczenie się na błędach i uczenie się powrotu do zdrowia mają fundamentalne znaczenie dla rozwoju emocjonalnego. Siłę rozwijamy nie tylko narażając się na wyzwania, ale także ćwicząc strategie radzenia sobie, takie jak regulacja emocji i empatia. Pozwalając sobie na odczuwanie i akceptowanie emocji, uczymy się radzić sobie z nimi w zdrowy sposób, co zwiększa naszą zdolność do stawiania czoła przyszłym wyzwaniom z pewnością siebie. Z mentalnego punktu widzenia oznacza to poszerzanie umysłu poprzez ciągłą naukę i ciekawość, rzucanie sobie wyzwań nową wiedzą i umiejętnościami, a nawet przełamywanie starych schematów, co zmusza nas do opuszczenia naszej strefy komfortu psychicznego, promowanie plastyczności mózgu i ciągłe doskonalenie naszej rozdzielczości pojemność. Problemy. Nowo nabyte umiejętności czy wiedza nie tylko poszerzają naszą bazę umiejętności, ale także zwiększają naszą pewność siebie, pokazując, że możemy się ciągle rozwijać i dostosowywać. W sercu tego procesu każda przeszkoda, którą pokonujemy, przypomina o naszej sile i odporności. Takie nastawienie nie tylko przygotowuje nas na przyszłe wyzwania, ale także zmienia nasze postrzeganie porażki. Warto wspomnieć, że budowanie pewności siebie poprzez wzmacnianie naszych umiejętności jest procesem stopniowym. Każde małe zwycięstwo należy doceniać i celebrować te osiągnięcia jako skumulowane budowanie solidnego fundamentu pewności siebie, który pozwala nam stawiać czoła większym wyzwaniom.
To cnotliwy cykl, w którym większa siła prowadzi do sukcesu, co z kolei zwiększa pewność siebie i dodatkowo sprzyja rozwojowi osobistemu. Wzmacnianie siebie we wszystkich obszarach naszego życia to skuteczny sposób na budowanie i wzmacnianie naszej pewności siebie poprzez uczestnictwo w działaniach, które rzucają wyzwanie i poszerzają nasze ograniczenia. Punkt 5. Pielęgnuj swoją skromność. Kultywowanie skromności to umiejętność, która przejawia się w rozpoznawaniu własnych możliwości. Skromność nie jest oznaką słabości, ale uzupełnia i wzmacnia pewność siebie, odnajdując równowagę pomiędzy znajomością własnej wartości a otwartością na ciągły rozwój, a tworzeniem możliwości doskonalenia. W sercu skromności znajdujemy umiejętność patrzenia na siebie i innych z jasnością i współczuciem. Zdajemy sobie sprawę, że zawsze jest miejsce na naukę i rozwój, niezależnie od tego, jak kompetentni i skuteczni jesteśmy. Pokora uczy nas akceptować konstruktywną informację zwrotną bez przyjmowania postawy defensywnej, ponieważ postrzegamy ją jako szansę na poprawę naszych umiejętności i zachowań. To pragnienie ciągłego uczenia się jest niezbędne dla rozwoju osobistego i zawodowego, ponieważ pozwala nam elastycznie i skutecznie dostosowywać się do nowych wyzwań i kontekstów. Co więcej, zachęcając do skromności, unikamy wpadnięcia w pułapkę arogancji, która może zaślepić nas na nasze słabości i oddalić od bogactwa perspektyw i doświadczeń, które oferujemy innym, pozwalając nam budować prawdziwą, odporną i trwałą pewność siebie. Ta pewność siebie nie opiera się na pokorze, zewnętrznej weryfikacji czy porównaniu z innymi, ale raczej na głębokim zrozumieniu naszych własnych możliwości i ograniczeń oraz wierze w naszą zdolność do rozwoju i wnoszenia wkładu. Znacznie. Komunikowanie się ze światem z najwyższą skromnością ułatwia także budowanie autentycznych i znaczących relacji, zarówno osobistych, jak i zawodowych, traktując innych z równością i szacunkiem, niezależnie od ich statusu i osiągnięć. Tworząc środowisko współpracy, empatii i wzajemnego wsparcia, relacje te wzbogacają nasze życie, oferując wsparcie w chwilach zwątpienia i celebrując nasze sukcesy. Zamiast postrzegać porażkę jako zagrożenie dla naszej samooceny, możemy postrzegać ją jako niezbędny krok w procesie uczenia się. Takie podejście nie tylko zmniejsza strach przed porażką, ale także zachęca nas do podejmowania skalkulowanego ryzyka w dążeniu do sukcesu lub nauki. Kultywowanie skromności wymaga praktyki i uważnej refleksji. Obejmuje to chwilę introspekcji, kiedy szczerze cenimy nasze działania i intencje, oraz chwilę ekstrawersji, kiedy stosujemy to, czego się nauczyliśmy.
Jeśli nie zrównoważymy tych dwóch aspektów, możemy rozwinąć w sobie skromność, która nie jest tylko postawą bierną, ale aktywną siłą, która pcha nas do rozwoju. Skromność jest cnotą niezbędną każdemu, kto chce budować zaufanie do autentycznej i trwałej osoby. Uczy nas cenić proces ciągłego uczenia się i budować relacje oparte na wzajemnym szacunku. Pracując razem nad kultywowaniem skromności, nie tylko wzbogacamy nasze życie, ale także przyczyniamy się do tworzenia bardziej współczującego, odpornego i połączonego społeczeństwa. Życie według naszych zasad to podróż, która nie tylko kształtuje nasz wizerunek, ale także wpływa na to, jak jesteśmy postrzegani w otaczającym nas świecie. Uczciwość buduje się przez cały dzień i tworzy trwałą pewność siebie. Dostosowując nasze działania do naszych najgłębszych przekonań, ustanawiamy wewnętrzne dostosowanie, które wzmacnia naszą tożsamość i intencje. Ta harmonia pomiędzy naszymi myślami i działaniami nie tylko czyni nas bardziej autentycznymi, ale także wzmacnia naszą pewność siebie, czyniąc nas odpornymi na wpływy zewnętrzne i krytykę. Życie według naszych zasad na co dzień wymaga odwagi i autentyczności. Oprócz tych wartości często znajdujemy się w sytuacjach, które nas wystawiają na próbę, czy to bezrobocie, relacje osobiste, podejmowanie decyzji i możliwości dnia codziennego. Jest wiele sposobów praktykowania naszej uczciwości. Każda decyzja, którą podejmujemy w oparciu o nasze zasady, jest formą samoafirmacji, przypominającą nam, kim jesteśmy i co reprezentujemy. Ta ciągła praktyka dostrojenia wzmacnia naszą pewność siebie, gdy żyjemy zgodnie z naszymi przekonaniami, ustanawiając zdrowe granice, które chronią naszą tożsamość i dobre samopoczucie. Umiejętność powiedzenia nie sytuacjom, które są sprzeczne z naszymi wartościami lub symbolom możliwości, które nas wzmacniają, świadczy o pewności siebie i szacunku do samego siebie. Ograniczenia te nie tylko chronią nas przed wpływami zewnętrznymi, które mogą sprowadzić nas z naszej ścieżki, ale także przyciągają ludzi i możliwości, które są zgodne z naszą istotą. Kolejnym ważnym aspektem życia według naszych zasad jest osobista odpowiedzialność i zrozumienie, że tylko my jesteśmy odpowiedzialni za nasze decyzje i działania. Branie odpowiedzialności za swoje działania uczy nas także rekonstruowania naszych błędów i porażek jako integralnych części procesu wzrostu, który nas kształtuje.
Dzięki temu jesteśmy bardziej odporni i elastyczni. Praktykowanie wdzięczności to kolejny element, który wzbogaca codzienne życie, żyjąc zgodnie z naszymi zasadami i wartościami, nawet gdy jesteśmy sami. Pomaga nam zachować pozytywne nastawienie i zrozumieć, że podróż zależy od celu. Jesteśmy wdzięczni za dary i talenty, które posiadamy, oraz za łaski, jakie przynosi nam nasza prawość. Wzmacnia to naszą pewność siebie i cel, nie tylko poprzez ciągłe zaangażowanie w autentyczność i uczciwość, ale także prowadząc nas przez wyzwania i niepewności życiowe, oferując nam wewnętrzną eksplorację, która pozwala nam pozostać wiernymi temu, kim jesteśmy. Szanując nasze wartości we wszystkich aspektach naszego życia, rozwijamy pewność siebie zakorzenioną w naszej prawdziwej istocie. Zmienność opinii i krytyki nie usprawiedliwia prawdziwej mocy życia zgodnie z naszymi zasadami, które dają nam wolność bycia autentycznymi. Ufamy integralności, która definiuje nasze istnienie. Praktykowanie doceniania jest potężnym narzędziem osobistej transformacji, które ożywia nasz światopogląd i podkreśla radości i korzyści, jakie niesie ze sobą każde doświadczenie. Kultywując poczucie doceniania, dochodzimy do głębszego docenienia tego, co mamy i kim jesteśmy, a jest to proces, który w naturalny sposób ożywia i wzmacnia naszą pewność siebie. Ta obserwacja nie ogranicza się do wielkich osiągnięć czy chwil szczęścia, ale rozciąga się także na małe zwycięstwa i proste codzienne prezenty, takie jak wspólny uśmiech, piękno słońca czy pocieszająca obecność przyjaciela. Wdzięczność uczy nas patrzeć poza bezpośrednie okoliczności i przejściowe trudności, koncentrując się na obfitości, która przenika nasze życie w miarę rozwoju. Ten stan wdzięczności zwiększa naszą odporność w obliczu wyzwań, ponieważ pomaga nam znaleźć przyjemne aspekty nawet w przeciwnościach losu. Jest to niezbędna cecha zapewniająca silną i trwałą pewność siebie. Praktyka wdzięczności promuje hojność i empatię, wzmacnia nasze więzi z innymi i docenia wkład osób wokół nas, wzbogacając nasze życie i zapewniając podstawę wsparcia emocjonalnego niezbędnego dla naszej pewności siebie. Świadomość, że nie jesteśmy sami, że nasza społeczność nas ceni i wspiera, wzmacnia naszą wiarę we własne możliwości pokonywania przeszkód i osiągania swoich celów. Praktykowanie wdzięczności ma także ogromny wpływ na nasze zdrowie fizyczne i psychiczne, przyczyniając się do dobrego samopoczucia i pewności siebie.
Badania pokazują, że im więcej osób prowadzi dziennik wdzięczności, tym mniej zgłaszają objawy chorób fizycznych, poprawia się ich stan, czują się bardziej żywe i optymistyczne. Ten optymizm, napędzany uznaniem, jest istotną częścią pewności siebie, ponieważ zachęca nas do stawienia czoła życiu z pozytywnym nastawieniem, energetyzując możliwości tam, gdzie istnieją inne przeszkody. Włączenie wdzięczności do naszego codziennego życia może być proste, ale wymaga ciągłej praktyki, prowadzenia dziennika rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, praktykowania medytacji wdzięczności lub po prostu zatrzymywania się w ciągu dnia, aby zastanowić się nad naszymi obecnymi błogosławieństwami i wyrazić za nie wdzięczność. Z biegiem czasu praktyka ta kształtuje nasze myślenie i prowadzi nas do rozwoju w oparciu o uznanie, a nie okoliczności życiowe. Wdzięczność to coś więcej niż okazjonalna praktyka, to styl życia, który może głęboko zmienić nasze postrzeganie siebie i otaczającego nas świata, otwierając nas na wdzięczność nie tylko za teraźniejszość, ale także za tworzenie przyszłości, która będzie solidnym fundamentem życia. Pełne życie. Życie. I spełnienie życia. Znaczące życie. Uczenie się i wykorzystywanie ciekawości oznacza odkrywanie ogromnego oceanu możliwości, jakie oferuje nam życie, uznanie, że każda chwila i każde doświadczenie jest okazją do poszerzenia naszego zrozumienia świata i nas samych. Takie podejście nie tylko wzbogaca nasz repertuar wiedzy i umiejętności, ale także wzmacnia naszą pewność siebie, stale pokazując nam, że możemy się uczyć, dostosowywać i rozwijać niezależnie od okoliczności. Jeśli film Ci się spodobał, zachęcam Cię do subskrybowania kanału, aby nadal otrzymywać tego typu treści, zostaw komentarz, ponieważ jest to dla nas bardzo ważne, a jeśli chcesz, możesz udostępnić go komuś, kto Twoim zdaniem zasługuje na to, aby to zobaczyć. Na następne. Dzięki.